Tak oto pięknie wyszły. Ja konsumuję, a wy <laughs> się patrzycie. Dzięki, że oglądacie. Pięknie się smażą. Ładny kolor. Siema, kochani. Wiesz co? Zachciało mi się racuchów. Także będę smażył racuchy w nocy. Coś słodkiego mi się zachciało, ale racuchy z płatkami owsianymi. Powiem wam, już mam ciasto zrobione. Ładnie to wygląda. Tak wygląda ciasto, już wyrobione płatkami owsianymi. No cóż, kochani, jedziemy. Trzeba posmażyć racuchy. Jedziemy, kochani, z pierwszym racuchem. Jedziemy, przewracamy. Pięknie. No, racuchy są z płatkami owsianymi i z miodem. Dzień dobry, kochani. Dzień dobry, dzień dobry. To raczej dobry wieczór. Wiecie co, zachciało mi się racuchów na noc. Racuchy z płatkami owsianymi i miodem. Jedziemy. Jedziemy, kochani, z racuchami. Nakładamy sobie racuchy i smażymy. Pierwszą partię, kochani. Jedziemy. Do tego dżem wiśniowy będzie. Kochani, dżemek wiśniowy Pichota. Coś wspaniałego. Nie wiem, czy słyszycie, ale pięknie skwierczy. Słuchajcie, te racuchy to wymiotły po prostu. Wymiotły.